Czasami zdarzają się takie wygrane, że aż ci głupio. No i właśnie taka wygrana, że Dudzie aż głupio było, że wygrał, trafiła się na drużynowych mistrzostwach świata w szachach błyskawicznych. No tutaj, tak jak widzicie, przeciwnik totalnie załamany, Duda nawet nie wie, co <laughs> powiedzieć. No, takie sytuacje się zdarzają szczególnie w szachach błyskawicznych. W szachach błyskawicznych jest naprawdę momentami bardzo wesoło. No i zobaczmy sobie, co w tej partii zaszło. Pan Dżumbajew zdecydował się zastosować jedną z ulubionych blitzkarskich broni Dudy, ponieważ no, Duda bardzo lubi tego gońca na B dwa sobie ustawić, a drugiego na G dwa i szczególnie w blitzu widujemy to u niego bardzo, bardzo często. No, więc wiadomo, Duda wie, jak grać przeciwko temu ustawieniu, także uderza w centrum, wybija na C cztery, no i teraz stabilny rozwój na skrzydle hetmańskim, no i robi miejscówkę pod wieżę, żeby przycisnąć w centrum. Być może też czarny będzie chciał powalczyć o przeprowadzenie posunięcia B pięć, żeby poatakować dalej, no ale walka tutaj się toczy przede wszystkim o pole D trzy. Jeżeli tutaj na przykład udałoby się wtrynić tego skoczka, no to byłoby super. I na pewno też czarny chce wymienić białopolowe gońce. Natomiast co chce zrobić biały? Właściwie w tej strukturze głównym planem gry dla białego jest jazda na królewskim. Tutaj biały musi wykorzystać atut tego gońca z B dwa, żeby po prostu ruszyć do akcji. I często właśnie nawet wszystkie te piony są tutaj odpalane, żeby wyrwać tego piona z G siedem, żeby osłabić czarne pola, żeby po tych czarnych polach goniec mógł atakować. No i rzeczywiście biały tutaj ruszył, więc to F cztery zostało zagrane. W partii skoczek B cztery, więc Duda zgodnie z typowym planem wymienia gońce, no i sobie wraca na C sześć. I teraz przyznam szczerze, że nie do końca rozumiem, co tutaj biały chciał właściwie osiągnąć, bo no brakuje tego zagrania G cztery. Nawet bez gońca na G dwa, no tego króla można w razie potrzeby przestawić na G jeden. Sporo jest figur na skrzydle królewskim, które tego króla mogą zabezpieczać, więc no w sumie luzik arbuzik. Także G cztery tutaj jak najbardziej grywalne, no ale biały zagrał tutaj bardzo, bardzo spokojnie. No i Duda oczywiście wykorzystuje ten czas, który jest mu dany, żeby rozkręcać własną akcję z drugiej strony szachownicy, no ale przeciwnik przeszkadza. Jednak wiadomo, zawsze zyskuje się kontrolę nad pewnymi polami, ale też traci się kontrolę nad pewnymi polami, więc zostało tutaj zagrane Skoczek B cztery, wykorzystując to, że pole B cztery jest już dostępne, no i na przykład czarny chciałby wtrynić się na D trzy. Ten skoczek na D trzy to byłaby bestia. No więc biały się broni, no to czarny oczywiście utrudnia życie rywala, więc jest tutaj presja na króla. W partii wieża D dwa, skoczek E osiem, no i to G cztery nastąpiło, no tylko trochę, trochę za późno. I biały faktycznie odpalił te piony, natomiast po raz kolejny no, narobił sobie trochę dziur we własnym obozie. Przede wszystkim pole D cztery jest teraz dużą słabością i na przykład skoczek C sześć z planem skoczek D cztery, ba- bardzo, bardzo fajny zamysł. No ale Duda zagrał sobie na spokojnie, zagrał sobie tutaj goniec F osiem, no trochę szkoda czasu na tego typu spokojne zagrywki, no ale dobra, no punkt G siedem jest zabezpieczony, jakiś plusik z tego jest. <clears throat> I w partii H cztery, no to Duda tutaj B pięć rusza ze swoją akcją, przeciwnik wybił, Duda odbił, no i tutaj przeciwnik chciał być sprytny, czyli stwierdził sobie tak: zagram E pięć, zaatakuję skoczka, no i teraz jak Duda tym skoczkiem ucieknie, kasuje pionka, no i w sumie mam wygraną pozycję. No ale Duda ma całkowicie inne zdanie na ten temat, ponieważ Duda na E pięć reaguje naprawdę eleganckim poświęceniem figury. Bicie na C cztery, naprawdę genialna ofiara. Partia była grana tempem trzy minuty plus dwie sekundy, więc no jest ten czas dodawany, który sprawia, że, sprawia, że partia może trwać i trwać, no ale jednak te dwie sekundy to bardzo mało, no chwila zawahania przegrywasz, więc trzeba naprawdę lecieć szybko, no a tutaj ta presja czasu oczywiście się zwiększa. W partii bicie na D sześć, no oczywiście nic mądrzejszego niż przyjąć tę ofiarę nie mam. Skoczek zbił na D trzy, no i teraz nastąpiło bicie na D sześć i jeszcze dodatkowo grozi bicie na F cztery skoczkiem, a właściwie bardziej gońcem. Więc zobaczcie, na ten moment Duda ma już trzy piony za cenę skoczka, co już samo w sobie jest dobrym układem, a jeszcze jest tutaj szansa na czwartego pionka. No i oczywiście ten król jest bardzo słaby, więc w sumie wszystko układa się tutaj naprawdę idealnie. W partii skoczek E dwa, No to Duda zgarnia figurę, za darmo to uczciwa cena, no ale przeciwnik tutaj związuje, no i oczywiście tę figurę odbija. W partii hetman B trzy, Duda chociaż sobie naprostował tutaj pionki, wybicie C cztery, no i okej, są trzy piony za skoczka, te piony dosyć blisko pola przemiany, naprawdę no ciężko się do czegoś tutaj przyczepić. Wydaje się, że to jest ok, aczkolwiek no jest tutaj dobra blokada, tak? Ten punkt C trzy został zabezpieczony, więc o to będzie się toczyła walka, no bo czarny wiadomo, nie chce tymi pionami tak stać w nieskończoność, tylko chce tymi pionami ruszyć. No więc Duda chciałby, chciałby oczywiście to pole C trzy zabezpieczyć i to robi. Wybicie, odbicie, skoczek E pięć, no i Duda wleciał na D dwa. Jest to ok. Może wieża C osiem byłoby precyzyjniejsze, żeby tego piona obronić, no ale faktem jest, że no tak ugrzęzły te piony, nie? Jasne, można tutaj zagrać F sześć, tego skoczka pogonić, gdzieś tam to C trzy szykować, jasna sprawa, ale, ale no wydawało się, że coś więcej z tych pionów będzie. No ale w partii Duda wieża D dwa, król sobie podszedł, zrobiło się bardzo nerwowo, no bo tutaj obaj zawodnicy jadą na kroplóweczce. Duda zabezpiecza tego piona z C cztery, skoczek poszedł na D cztery, szach, król aktywizacja, goniec C pięć. No i tutaj biały faktycznie ładnie skoordynował swoje figury. Tutaj wieża blokuje tego piona z B trzy, skoczki bardzo aktywne, król też tutaj wspiera, no komputerek krzyczy, że pozycja w równowadze, ale naprawdę ciężko jest tutaj robić ruchy czarnymi. W partii H pięć, no i przeciwnik przechodzi do kontrnatarcia. I tutaj zaczynają się schodki. E, mianowicie G sześć, takie z zimną krwią, posunięcie G sześć ratuje. E, ponieważ jeżeli tu nastąpi szach, król ucieka, no i oczywiście łatwo sobie wyobrazić jakiegoś mata, e, że tutaj wieża wjedzie na G osiem i będzie mat, ale tego mata nie ma, e, ze względu na to, że czarny po prostu będzie szybszy, bo dorabia tego hetmana z szachem, więc idealnie, idealnie rzutem na taśmę.
No ale w partii Duda nie zagrał G sześć, zagrał B dwa. Wieża się wycofała. No i teraz kurde problem, bo jak tego piona zabezpieczyć? No jeżeli zagramy goniec A trzy, no to następują widły, no i te piony tracimy, no i można się poddać. I tutaj komputerek krzyczy, że jeszcze F pięć ratuje. No bo król nie ma gdzie uciekać, trzeba zbić w przelocie. No i teraz ten skoczek, no jeżeli tutaj odejdzie, no to można zagrać F pięć, jeżeli król ucieka, no to można tutaj pod jakieś motywy matowe z jednej czy z drugiej strony lecieć, no i jakieś chore tutaj remisy Stockfish widzi, no ale dla człowieka to jest jakiś totalny odlot, totalnie nie do wypatrzenia, no i Duda popełnił tutaj błąd, grając goniec bije D cztery. I nagle okazuje się, że cała inicjatywa czarnego związana z tymi pionami wyparowuje. E, ponieważ tutaj oczywiście król bije, no i z pionami po prostu trzeba się pożegnać. I w normalnej partii szachów, w szachach klasycznych, no to podejrzewam, że Duda już za chwilę by się po prostu poddał, ale że jest tutaj blitz, jest bardzo, bardzo mało czasu na zegarach obu zawodników, no to różne rzeczy mogą się wydarzyć. Przykładowo, jeżeli czarnemu uda się jakimś cudem doprowadzić do kasacji wszystkich tych pionów, jeżeli po prostu jakoś powymienia, no to końcówka wieża skoczek na wieżę to jest po prostu remisik. I w partii król E cztery wieża odeszła, no i tutaj plan Dudy jest związany z tym, żeby ustawiać tę wieżę najdalej jak się da, no i po prostu szachować oponenta od tyłu, utrudniając mu życie. No i tutaj Duda no, miał spore szanse jeszcze remisowcowe, ze względu na to, że pionka można kasować, no bo jeżeli król zbije, no to wiadomo, jeszcze w ogóle strata skoczka, a jeżeli król tutaj broni, to wtedy H trzy, pion leci dalej, no i okazuje się, że za chwilę zamienia się w hetmana, więc <laughs> trzeba go tutaj zatrzymać, no i wtedy Duda ten proces wymieniania pionów mógłby znacząco przyspieszyć, no ale zagrał król G osiem, żeby po prostu się obronić i to nie było dobrym pomysłem, no bo punkt F siedem po prostu leci. I punkt F siedem wcale nie jest tak istotny, bardziej istotne jest to, że teraz pion białego wkracza do ataku, no i tutaj są po prostu motywy matowe, więc Duda musi uciekać. No i tutaj naprawdę szalona akcja się działa, ten pion został dopchany bardzo daleko, no i Duda oczywiście mógłby wybić i wybić tutaj, no ale ta końcówka jest w trywialny sposób wygrana, ponieważ biały ustawi skoczka na F trzy, zabezpieczając te dwa pola, no i po prostu nie ma fizycznej możliwości, żeby jakoś tego piona wymienić, więc Duda no musiał tego piona oddać za darmo, no i koniec końców się okazało, że po prostu stracił te dwa piony, a żadnego piona nie zlikwidował, więc no właściwie wydaje się, że totalny wałek. No ale zobaczcie, tutaj Duda lata tą wieżą, nie odwala czegoś głupiego, to z jednej, to z drugiej kąsa rywala. No i tutaj pan Dżumbajew pod y, ogromną presją czasu, no i oczywiście no presja też psychologiczna była, no bo on ma świadomość, że ma zawod- dziesiątego zawodnika na świecie na rozkładzie, więc na pewno też czuł presję, że no fajnie byłoby z figurą więcej wygrać. No ale tutaj Duda nie odpuszcza, ciągle od tyłu atakuje, ciągle utrudnia rywalowi zadanie i w sumie pan Rinat w taki głupi sposób wymyślił, żeby pozbyć się tych szachów. No bo Duda cały czas go szachował od boku, no to ten stwierdził, a podejdę sobie królem, no i po prostu tych szachów się pozbędę. No ale król powinien być tutaj, tak? Król powinien być blisko akcji. No tutaj jest całkowicie, całkowicie bezrobotny. No a Duda atakuje. Więc przeciwnik oczywiście broni. No i tutaj Janek znalazł fajny sposób właśnie pod wymiany. No bo zagrał sobie E pięć, no i teraz przeciwnik musi zbić, no i król E sześć i po prostu król wybija tego pionka. Dlaczego, tu jeszcze była fajna, fajna pułapeczka, dlaczego nie można po prostu obronić? No wydaje się do bólu logiczne, tak? Otóż jest tutaj związanie. Bardzo zacna sztuczka ze strony Dudy, więc nie można tak po prostu pionka obronić. No i teraz zobaczcie, pan Dżumbajew, mając cztery sekundy na zegarze, liczył tutaj warianty i policzył dobrze. Zagrał skoczek G trzy z planem takim, że wisi wieża, a później ten skoczek przechodzi tutaj, zdobywa pionka, no i pozycja jest kompletnie wygrana. No ale pan Rinat nie zdążył tego ruchu wykonać. Miał cztery sekundy na policzenie wariantu, przestawienie skoczka i naciśnięcie zegara i pierwsze dwie rzeczy udało mu się zrealizować. Policzył wariant, przestawił skoczka, ale nie zdążył nacisnąć zegara. No i Duda wygrał w tej pozycji na czas.